Jestem gwiazdą rocka teraz. Ode mnie autograf.
How you doing?
Siemanko, dzisiejszy dzień zaczynamy tutaj od Alei Gwiazd. Jakimś cudem znaleźliśmy miejsce parkingowe dla naszego auta, ponieważ musimy najpierw coś zjeść, bo nie mieliśmy jeszcze jedzonka, nie mieliśmy dzisiaj śniadanka, więc kierujemy się do Hard Rocka Cafe. Jesteśmy na tej alei, jak widzicie, dużo się dzieje. O, Orlando Bloom! O, ale fajnie. Mamy 2 godziny, żeby tutaj coś zrobić, więc mamy w planach tak, najpierw coś zjeść, czyli Hard Rock Cafe, a potem idziemy do tutaj Muzeum Figur Woskowych, ponieważ mieliśmy możliwość też w Vegas do niego pójść, ale tutaj tak najbardziej się cieszy zainteresowaniem, bo jest bardzo dużo ciekawych postaci i bardzo ładnie to jest w środku zaprezentowane, przynajmniej tak to wygląda na internecie, na tych podglądowych zdjęciach. Stwierdziliśmy, że warto się tam wybrać i zobaczymy. Dzisiaj jeszcze chcemy podjechać na napis Hollywood, no i też fajnie by było, jakby się tutaj można było przejść po tej promenadzie. Czym ile nam czasu zejdzie, bo te parkingi tutaj, żeby zostawić auto, to jest jakaś tragedia. Nie wiem, czy ktoś będzie tam pilnował ewentualnie, tam gdzie my zostawiliśmy autko. No ale mamy nadzieję, że okej. Nie wiem, czy uda nam się przedłużyć czas. Wyżej przeparkujemy na inną stronę auto i wrócimy ponownie tutaj. O, mamy już Hard Rocka, więc chodzimy. Ewentualnie jakieś rzeczy ponownie kupimy, jak będziemy... O Jezu, jest tam kurteczko bluza, ale ona kupę pieniędzy kosztuje. Może najpierw zjemy, a potem coffee pójdziemy. Tak? Czekamy na swoją kolej. Generalnie mieliśmy na godzinę 12:00 rezerwację stolika. Jesteśmy spóźnieni, dlatego bo szukaliśmy miejsca dla naszego autka. Jeśli chodzi o parkingi, to są płatne jakieś tam tutaj w tym całym otoczeniu za $20 za cały dzień. Potrzebujemy na jakieś 2-3 godziny. My szukaliśmy raczej tych darmowych. Znaleźliśmy miejscówki, są darmowe, więc mamy na 2 godziny auto postawione. Po Hard Rocku podejdziemy tam, weźmiemy auto w inny krawężnik podjedziemy i zostawimy, żeby po prostu nikt nie miał pretensji, że powyżej 2 godzin tam nasze auto stoi. Generalnie wszędzie jest to tragedia, jeśli chodzi o parkowanie. Kamil w międzyczasie chodzi tutaj sobie po sklepie. Ja pewnie też sobie coś kupię, no bo hello, jesteśmy w Hard Rocku w Hollywood, czyli no dzielnicy takiej najfajniejszej, najbardziej popularnej, słynnej właśnie koszulka Hard Rock Cafe Hollywood, to no to coś fajnego. Na pewno nie wyjdziemy stąd z pustymi rączkami.
Okej, give me 5 minutes. Okay. Ta gwiazda. Właśnie zamówiliśmy sobie tutaj ta sandwicha. Sobie zamówiłam krewetki serwowane z chrupiącym chlebkiem. Mam nadzieję, że mnie babeczka zrozumiała. Ale bez sosu takiego spicy, ponieważ była akurat tam proponowana opcja, ale jakoś ja nie przypadam za wszystkim, co jest ostre. My herbaty, mamy te chore gardełka, więc dużo stolików jest pustych, ale mają rezerwację, dlatego nie chcieli tutaj nas wpuścić, ale mimo tego i tak dostaliśmy stolik. Myślę, że dlatego, że mieliśmy też rezerwację zrobioną i może jakiejś pierwszej kolejności mieliśmy możliwość tutaj wejść. Siedzimy przed całą tutaj sceną. No ale na co możemy liczyć, jeśli pewnie jakoś od godziny 17 dopiero coś siekolwiek tutaj będzie dziać, bo zawsze tego typu występy są nieco później niż z samego rana. Chociaż ja i tak jestem zdziwiona, że mamy na osi godzinę 12, Hard Rock się otwiera o 10, a już jest połowa sali zajęta. Jak widzieliście, jest chaos na zewnątrz, na tej Alei Gwiazd. Też się przejdziemy jakiś kawałek. Jesteśmy trochę podekscytowani, bo naprawdę jesteśmy w Hollywood. Z bekonkiem i w ogóle to wygląda pysznie. Ja dostałam chlebek, mam tutaj krewetki serwowane z takim jednym sosem, jednak się nie okazał jakiś spicy, więc fajnie. No i herbatki do nas przyszły. Widać, że tutaj też kilka jest innych osób, które robią jakieś vlogi, filmiki takie bardziej, no nie wiem, profesjonalne, bo widzę jakieś mikrofony dołączone do kamery i nagrywają swój posiłek, pobyt tutaj w restauracji. My już zjedliśmy, idziemy teraz na sklepik. $9 Hard Rock Los Angeles. To bardzo ładne. No to zawieszka na przykład do torebki, coś takiego. Ja to bierę. Ładnie się błyszczy. Wszystko, co się błyszczy, to ja muszę mieć, jak sroczka. Są te klasyczne koszulki. Taką, co kupiłam też w Vegas. Tu jest za 30, też taka sama cena. Była taka z złotą nitką. Ale to chyba jej nie ma w sprzedaży. Jest ta, co Kamil ma. Ta taka, o, no. To jest twoja koszulka, panie Ibiza. O. Też po 30.
Fajna, no ale kupę pieniędzy kosztuje 150, chociaż to jest tańsze niż te rzeczy, które były na tej wyspie Catalina. Zarąbiste. Nie, to jest ciężkie, przestańcie.
Co?
Nie, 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 nie. Bardzo ładne, ale nie, nie, no jak? Fajna z kapturkiem. 45.
Bo oboje nie możemy wziąć drogich rzeczy.
To 3/4 to bluza jest. I jak? Proszę prezentację zrobić. <laughs> Mogę iść na dzielnię?
Możesz.
Hollywood, nie? Jest napisem Hollywood.
Jak chcesz, no jak chcesz Los Angeles, to chcesz Los Angeles.
Ale o, tam są te koszulki ze złotą nitką. 26. I co? Fajne, ale szkoda, że
No masz Hollywood.
te są po 31, czyli są te Hollywood koszulki. I co teraz? Z czym tu wrócić? A czemu nie ma z napisem Hollywood, tylko oczywiście Los Angeles? 60. Czyli bluzy po $60 tutaj są ogólnie.
Ile? 500?
550. To chyba dla mnie. Lipa. Myślałam, prawdziwa skóra, ale myślałam, że coś na plecach będzie. Nie wiem, co ja mam kupić sobie, nie wiem. Masz pomysł? Ty bluzę bierzesz obowiązkowo. Bluza Hollywood. 50% na klasyczne bluzy.
Voy a estar aquí afuera, no se vayan a perder. Me quedé espantado.
Perfumy widziałeś? Są perfumy Hard Rocka. Ale ładne te. Mocne. No i zdecydowaliśmy się na jedną bluzę i koszulkę. Zaraz wam tłumaczę dlaczego. Podeszliśmy do kasy, tam się okazało się, że wymogiem, aby tu mieć bluzę za połowę ceny, trzeba wziąć koszulkę. Czyli koszulka kosztuje, zwykły t-shirt kosztuje $30, bluza kosztuje $65, czyli płacimy $65, bo mamy wtedy przecenę 50% na bluzę. Tylko wyłącznie z możliwością zakupu koszulki. Musi być koszulka i wtedy można sobie dobrać bluzę. Patrzcie, ile tu ludu jest. Kogo mijamy? Celine Dion.
La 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 la. Britney Spears! Jest! Jest Britney! A, Donald Trump! Jackie Chan! A, Dwayne Johnson! Co tu jeszcze mamy? Idziemy do auta, bo musimy na inny krawężnik przemieścić, żeby później było jakiś wstyd, jakiegoś mandat dostaniemy, a my nie chcemy płacić. O, Jurajski Park, jest reklama, patrzcie. Podjechaliśmy na uliczkę obok, zostawiliśmy autko, ale ja już w ogóle nie ogarniam tych napisów, bo tak, jest tabliczka, żeby nie parkować wieczorem do 6 rano, tak? Czyli, że to są miejsca parkingowe chyba tych miejsc tamtejszych. Obok była tabliczka, żeby w ogóle nie można parkować. Dla mnie to powinno być jedna tabliczka, koniec, kropka i tyle, a nie 300 tabliczek obok siebie, na jednym słupku, jakieś strzałki prawo, lewo, wprost. Człowiek się gubi. Tak samo te krawężniki też są jakieś dziwnie pooznaczane. Niby, że to czerwone, ale nie czerwone. Później coś jakieś grafity pozaznaczane, nie mam pojęcia. Poszliśmy autko, przenieśliśmy na inne miejsce w razie czego. Mam nadzieję, że mamy <laughs> faktycznie te 2 godziny. Teraz idziemy do tego domu woskowych ciał, można tak powiedzieć. Tutaj są różne takie firmy właśnie takie tego typu z tymi woskowymi dziełami, tych takich właśnie muzeum. One się różnią naprawdę tak naprawdę drobiazgami, że na przykład w jednym są gwiazdy typowo na przykład filmowe, w innym są jakieś takie czegoś innego, sportowe. Ja spróbowałam wybrać taką najlepszą miejscówkę, gdzie najbardziej będziemy kojarzyć te właśnie postacie zrobione z wosku. Więc zależało nam też no właśnie, żeby były to gwiazdy typu jakieś aktorzy z filmów właśnie popularnych, jakieś piosenkarze, może politycy, chociaż nie, też nie za dużo, bo polityków to niezbyt tutaj znamy. Mam nadzieję, że będzie można nagrywać, bo tutaj każde miejsce ma swoje jakieś regulacje, gdzie można w ogóle wchodzić z telefonem, gdzie można wchodzić z aparatem i tak dalej, gdzie można wejść z kijkiem, gdzie można wejść bez kijka, ale można na przykład z GoPro. Jak można GoPro nagrywać bez kijka, no z ręki, no jak na przykład tym bardziej, że ja mam 360, to co mam z ręki nagrywać? Wszędzie teraz mamy na ulicach reklamy z Jurajskim Parkiem, ponieważ 10 wchodzi oficjalnie film do kin.